Iwona Tokarska, witam ponownie. Wracamy do rozmowy z Hubertem Ibromem, burmistrzem Ujazdu. Panie burmistrzu, wydaje się, że pandemia na razie jest w odwrocie, ale z tyłu głowy cały czas mamy fakt, że są te ostrzeżenia. Jesienią znowu może się pojawić czwarta fala pandemii. A jak w zasadzie radzi sobie gmina Ujazd przez te ostatnie miesiące? Czy bardzo uszczuplił się budżet?
Budżet uszczuplił się w dosyć znaczącym stopniu z tego powodu, że gmina Ujazd stoi strefą aktywności gospodarczej i nasze firmy też różnie przechodziły pandemię koronawirusa. My jako solidny partner tych przedsiębiorstw chcieliśmy im pomóc w umarzaniach podatków od nieruchomości między innymi. Również nasze dochody z C I T-ów i P I T-ów spadły w, w, w porównaniu z tym, co było prognozowane na początku roku. Także mamy tam parę milionów złotych, które tak naprawdę uszczupliły nasz budżet gminy. Jednak summa summarum, tak jak pani powiedziała, mam nadzieję, że jest, jesteśmy już powoli w czasie postpandemicznym, czyli takiego zwalczania pandemii przez szczepionkę dosyć mocno. Ostatnio odbyłem spotkania w każdej firmie na strefie aktywności gospodarczej, wśród innych też przedsiębiorców z terenu gminy Ujazd i cieszę się, że prawie wszędzie jest pozytywnie teraz, jest, jest pozytywny klimat obecnie, czyli firmy gdzieś poradziły sobie z pandemią, wyszły z pandemii i nawet planują rozwój swoich firm. Także to mnie bardzo cieszy, bo wiem, że jest dużo firm na terenie Polski, nawet Opolszczyzny. W Opolu słyszałem o paru firmach, które tak naprawdę przez pandemię musiały zbankrutować czy splajtować. Także to jest, to jest dla mnie bardzo pozytywne, bo tak naprawdę tym głównym napędem, kołem napędowym do rozwoju gminy są podatki od dużych firm działających na strefie aktywności gospodarczej i poza nią. Oczywiście my jako gmina też wspomagaliśmy naszych restauratorów przez całkowicie umorzenie podatku od nieruchomości, zwolnienie zapłaty za koncesję na sprzedaż alkoholu. Także tutaj chcieliśmy, jakby nie liczyliśmy na pieniądze, które my jako gmina możemy stracić, bo my sobie jakoś poradzimy jako gmina, a zależało na, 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 na tym, żeby ci nasi przedsiębiorcy jak najlepiej funkcjonowali, żeby, żebyśmy też mogli się na ich sukcesie odbić w kolejnych latach, czyli jeśli oni będą się dalej rozwijać, będą płacić większe podatki, to my to, co im pomogliśmy, tak naprawdę otrzymamy z powrotem w perspektywie paru lat. Także y, ogólnie te, też tak jakby taką można jakby tutaj ocenić ten rok pandemii. Pod względem inwestycyjnym jest to bardzo dobry rok dla gminy Ujazd, pod względem społecznym trudny, tak jak dla wszystkich mieszkańców.
A o ile wzrosło bezrobocie? O ile możemy powiedzieć, że U Państwa bezrobocie istnieje, bo tych firm jest coraz więcej i można powiedzieć, że troszeczkę te fabryki jak grzyby po deszczu się pojawiają u Państwa. No ale chyba nadal możemy mówić tutaj o jakimś procencie ludzi, którzy nie potrafią znaleźć pracy lub nie mogą.
Na terenie gminy Ujazd na sześć tysięcy mieszkańców gminy Ujazd jest sto osób bezrobotnych, ale z tego myślę, że osiemdziesiąt czy osiemdziesiąt pięć procent jest to bezrobocie naturalne, czyli takie, takie osoby, które i tak nie pójdą raczej do pracy. My raczej nie mamy żadnych problemów z tym, z bezrobociem, bo nawet w ostatnim czasie otworzył się duże, duże centrum logistyczne sieci sklepów Dino, które będzie zatrudniać pięćset osób. Przez to, że też strefa aktywności gospodarczej w gminie Ujazd i ogólnie biznes w gminie Ujazd się rozwija tak dywersyfikacyjnie, czyli mamy dużo różnych przedsiębiorstw. Nie mamy jednego monopolisty, który, nie wiem, zatrudnia parę tysięcy osób, tylko mamy dwadzieścia firm, które zatrudniają od kilkudziesięciu do kilkuset osób. I nawet gdy w trakcie pandemii były problemy wśród jednej firmy, to na zasadzie takiej kooperacji, takiego stołu biznesowego, tak, ci pracownicy byli oferowani innym firmom, które miały zwyżki na przykład tutaj produkcyjne, czy na przykład potrzebowali, potrzebowały te firmy więcej osób do pracy.
To druga przechwyciła.
My mamy dosyć dobre relacje wytworzone jako gmina, jako wszystkie firmy. Przed pandemią organizowaliśmy takie stoły biznesowe, takie lunche dla biznesu. W trakcie pandemii online się spotykaliśmy, także jesteśmy na bieżąco jakby tutaj w kontakcie i też firmy, widząc silnego partnera w gminie, który nie dźwiga podatków, bo chyba jako jedna z najniższych gmin w województwie opolskim od, od początku kadencji nie dźwignęliśmy ani o grosik podatku żadnego.
No proszę.
Widzą, że mogą też tutaj rozwijać swoje skrzydła na terenie gminy Ujazd i tak jak powiedziałem, jest taka kooperacja, jest taka zgoda między firmami, że tutaj wspólnie działamy, nie wiem, tworzymy transport publiczny, wspólnie przystępujemy do projektu budowy mieszkań, tak żeby tych ludzi przyciągnąć nie tylko do pracy na strefie aktywności gospodarczej, ale przyciągnąć do zamieszkania na terenie gminy Ujazd. Mimo wzrostu ilości zgonów w trakcie pandemii mamy od paru lat wzrost demografii na terenie gminy Ujazd. Ludzie chcą zamieszkać na terenie gminy Ujazd, jest blisko praca. Mamy żłobek fajnie działający, teraz drugi żłobek będziemy otwierać od września.
Czyli dzieje się, panie burmistrzu, dzieje się.
Mamy dom dziennego pobytu dla seniora. Tak, tak, także tak jak człowiek ma dwa płuca, musi być to płuco społeczno-socjalne na dobrym poziomie i płuco biznesowe. Także my staramy się tak też funkcjonować, żeby zarówno te oba obszary były zaspokojone, także w tym kierunku idziemy i gmina Ujazd się dosyć fajnie rozwija, także ja jestem z natury optymistą, ale mimo pandemii, mimo tego, tych wszystkich problemów, jestem pewny, że w najbliższym czasie będziemy wychodzić na prostą i będziemy nawet zwyżkować, jeśli chodzi o te wszystkie kwestie związane z mieszkańcami, z biznesem, et cetera.
To jeszcze dopytam na koniec. Jest, jest jeszcze jakieś wolne miejsce w strefie, w Ujeździe, czy już nie bardzo?
My mamy strefę aktywności gospodarczej, która jest między dwoma zjazdami autostrady, tam jest około sześćset hektarów terenów inwestycyjnych. Jeśli chodzi o właścicieli gruntu, to ona już jest sprzedana w osiemdziesięciu pięciu procentach, także już jest we większości. Jeśli chodzi o ilość zabudowy, to jest około czterdzieści procent. Teraz tam pracuje dwa tysiące osób. Pod koniec przyszłego roku to już ma być trzy tysiące osób. Także ja myślę, że do pięciu lat strefa aktywności gospodarczej się zabuduje całkowicie na terenie gminy Ujazd. Ale my tworzymy już takie dwie nowe podstrefy. Jedną przy drodze krajowej osiemdziesiąt osiem, ja to tak nazywam S A K bis, przy drodze krajowej osiemdziesiąt osiem między Siernowicami a Strzelcami Opolskimi, a trzecią S A K Mini, to jest między Ujazdem a Sławięcicami, także, także w tych miejscach byśmy chcieli, żeby biznes się kumulował w kolejnych latach.
Czyli można powiedzieć, że gmina Ujazd nie tylko pięknymi dywanami, ale i inwestycjami będzie stała w następnych latach. Serdecznie dziękuję za spotkanie, za rozmowę.
Bardzo serdecznie dziękuję, pozdrawiam wszystkich.
Moim i Państwa gościem był Hubert Ibrom, burmistrz Ujazdu. Serdecznie dziękuję za rozmowę i zapraszam do Ujazdu, aby oglądać w Boże Ciało przepiękne dywany. Dziękuję serdecznie raz jeszcze, a Państwu dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.